W tym filmiku pokażemy Wam, jak wykonać bardzo łatwy kwietnik wiszący. Do jego przygotowania potrzebny będzie sznurek do makramy bawełniany trzy milimetry, osiem takich sznureczków o długości trzy i pół metra i jeden o długości półtorej metra. Potrzebne będzie również kółeczko do wieszania kwietnika. W naszym przypadku jest to kółeczko drewniane, nożyczki oraz grzebień, jeśli będziecie chcieli wyczesać sznureczki. trzy i pół metrowe sznureczki przekładamy przez kółeczko tak, aby znajdowało się w połowie ich długości. Całość obwiązujemy półtora metrowym sznurkiem. Jeden koniec umieszczamy w górnej części, tworzymy pętelkę poniżej i owijamy od góry sznurek wokół pozostałych, mocno ściągając. Koniec sznurka przekładamy przez przygotowaną wcześniej pętelkę. Koniec pozostawiony w górnej części pociągamy i gotowe. Teraz przycinamy wystające końce. Bierzemy cztery sznureczki i zaplatamy je węzłem spiralnym na długość około siedmiu centymetrów. W ten sam sposób zaplatamy kolejne sznureczki.
Teraz łączymy ze sobą sąsiadujące słupki przy użyciu węzłów płaskich. My nasze wiązanie wykonamy w odległości około dwudziestu centymetrów od końca splotu spiralnego. Pamiętajcie, aby odległość dopasować do wielkości waszej donicy. My mamy niewielką doniczkę. W ten sposób łączymy ze sobą kolejne słupki. W taki sam sposób wykonujemy kolejny rząd wiązań. Gdy już mamy je przygotowane, zaplatamy słupki z węzłów płaskich na długość około piętnastu centymetrów. Bierzemy wszystkie sznurki i zawiązujemy je, tworząc supeł.
Na koniec przycinamy sznurki na taką samą długość i gotowe. Jeśli chcecie, możecie wyczesać zwisające sznureczki.